Witam Was serdecznie. Teraz chcielibyśmy powiedzieć recenzję pewnego produktu Marmite. Ogólnie jestem takim człowiekiem, że jem to, co znam, a znowu Katia lubi eksperymentować. I widziałem, że tak powiem, na YouTubie skrót tego, niby to smakuje jak Maggi albo inne takie rzeczy. I trochę mnie to przeraża. Niby na tosta się to daje, smaruje i zjada. I zaraz zrobimy próbę. Ciekawe, co Katia o tym myśli. I tak się zapytam, czemu ona właśnie to próbuje, bo nieraz jest tak, że później muszę coś do po nich pojadać, a, a to nie przechodzi za bardzo przez, przez, przez buzię.
Robert, nie musisz tego mówić, bo...
Ciekawe, co Jan o tym myśli. Zaraz się go zapytam. Jan, co o tym myślisz? Będziesz to testował i jadł?
Nie.
Lubisz, jak mama ci różne rzeczy robi? Jakie jest, jakie jest twoje ulubione danie? A jak nie wiesz, jak to smakuje, nie jadłeś tego, nie? To nie chciałbyś spróbować?
Nie.
Myślisz, że to będzie niedobre? A jak myślisz, dlaczego?
Ono niedobre wygląda.
A, bo oceniasz to po wyglądzie.
Ale wygląda dobre.
To, no, no znowu Katia mówi, że wygląda dobrze. Zaraz się okaże. Zobaczymy, co Katia o tym myśli.
No wygląda nie bardzo dobrze.
Ale Jan, co ty mówisz?
Wygląda jak miód.
Nie, jak miód, nie? A ponoć smakuje jak Maggi. Dlaczego pani to kupiła?
Bo to jest korzystne dla zdrowia, wegetariańskie i zawsze czegoś nowego.
To co, korzystne dla zdrowia, czyli co, przeczyszcza?
Dla zdrowia?
Jak to pachnie?
Hmm. Ma taki trochę...
Poka.
Zapach nie jest taki silny, taki słaby, ale pachnie jak... Troszeczkę jak drożdże, bo to naprawdę jest ekstrakt drożdży.
A, bo to jest niby na drożdżach, ale mi to trochę Maggi zalatywało, nie?
Hmm.
Magia?
No.
Nie trzeba brać dużo, tylko troszeczkę.
Jak myślicie, spróbowalibyście czegoś takiego? W ogóle to jak, bo to musi być na słono, tak? Jak to jest Maggi?
To nie jest Maggi, Robert, to jest...
I to niby Anglicy se jadzą, tak? Ja byłem w Anglii, ale takiego czegoś nie, nie, nie udało się.
To jest takie, tak, to jest bardzo stare, dawno to Anglicy jedzą.
No i ja słyszałem, że niby to jest wyrop piwny, z piwa jakaś resztka.
To jest drożdże.
Aha. No bo piwo się robi z drożdży.
To jest ekstrakt z drożdży.
No zobaczymy, każdy to oceni. Jan, próbujesz i powiesz, jak ci smakuje, czy, czy wycofujesz się na starcie?
<laughs>
No, mogę spróbować.
Dobra.
Musimy spróbować, bo to jest zdrowo, dużo witamina B, B, grupy B.
To wszyscy trzej. Ja chcę widzieć wasze miny, jak jecie.
Okej, spróbuję.
To jest zdrowo, to jest e, korzystno i e, co jeszcze?
I bubysno.
Nie.
Jan, dajesz.
Nie królewska.
Jak Nutella, nie? Słodkie musi być.
Wygląda jak Nutella, albo jaka taka czekoladowa taka.
I co? <laughs> Chyba nie podeszło. Ale że jaki smak byś opisał?
O, wody! Wody!
<laughs> Ty, to może jedno mieliśmy zrobić. Będzie ta sama reakcja?
Katia lubi na słono.
Mnie to jest troszkę za słono.
Czyli mniej tego dać?
Hmm?
Mniej tego dać? Ja lubię słone, to ciekawe, czy mi to podejdzie. A co, del delicious?
Very.
Very delicious. To wygląda jak Nutella, nie? Seryjnie. I taki nietypowy smak. Ja mi to z przypalonym kurczakiem zajeżdża. No, takie coś przypalonego.
Ale nieźle, nie? No dziwne, ale...
Nie, nie jadłbym tego, nie? Teraz już gorzej wchodzi, nie?
No Robert, musisz zjeść tam, to, tam wszystko.
Nie,
Co tam masz? Musisz, Robert, to my
Niedobre, nie?
nie dobre.
Jakbym przypalone mięso zjadał.
tylko mamy. Ale my mamy tylko ciebie, żeby wszystko dojad- zjadać, co my tutaj jemy.
Przypalony kurczak.
No właśnie, wy kupujecie, to później muszę jeść, no.
To przypalony kurczak.
Ale to jest zdrowo. Jan.
Przypalony kurczak, nie? Mi też tak smakuje jak przypalony kurczak.
Smacznego! A to jest bardzo zdrowy, Robert.
Bez tego też żyłem. Dobre czy nie?
Nie.